Hejka kochani, w tym tygodniu był Prima Aprilis, czyli jeden z ulubionych dni Wiktora. Moich zresztą też. W tym roku udało nam się zrobić rodzicom kilka psikusów. Jeśli wy też lubicie żartować, to zostawcie łapki w górę i zaczynamy! Cześć, wróciłam! Co na obiad, tato?
Hej, w kuchni masz warzywa z ryżem.
Hmm? Cześć, kochanie. Masz naleśniki? Zamienisz się?
Nie ma mowy.
Kochanie, warzywa są zdrowsze.
Mamo, czy ty używasz mojej maskary?
Yy, ojejku, moja się skończyła, a ty swoją i tak używasz tylko od święta.
No ale mogłaś chociaż zapytać.
O, już przestań i zjedz ten obiad, zanim ostygnie.
Mm, trochę przyszedł mi apetyt. Hej Wiktor, chcesz trochę obiadu? Bo chyba całego nie zjem. Naleśniki? Nie wierzę, z tobą się podzielił, a ze mną nie chciał.
Może chcę ci zrobić prima aprilis czy coś.
Zaraz, to dzisiaj?
No, pierwszego kwietnia.
Okej, to dobra okazja, żeby odegrać się na rodzicach. Haha, <laughs> ale będzie śmiesznie. Ciekawe, czy ten prank wypali. Zostawcie łapki w górę.
Mam tego dość, proszę tu więcej nie dzwonić.
Coś się stało, tato?
Od godziny dostaję dziwne telefony. Już chyba z dziesięć osób dzwoniło i pytało, czy jestem firmą sprzątającą.
E, naprawdę?
No, dzwonią i pytają, czy wysprzątam im mieszkanie.
A, a to ciekawostka, dlaczego by mieli to robić?
Wszystko mnie dzisiaj denerwuje, nawet ta pianka do golenia.
Czemu?
Jest chyba jakaś przeterminowana. Lepi się i jest słodka.
A?
Ach, skoczę do sklepu i kupię nową. Naprawdę, żeby sprzedawać przeterminowaną piankę do golenia. Kto to widział? Co to ma być? Będę sprzątał mieszkania w zamian za pączki? Kto to tu powiesił? Co to za głupie żarty? Jejku, mam nadzieję, że nikt tego nie widział. O nie, chyba trochę to potrwa, zanim je wszystkie zdejmę.
Gdzie jest ten Andrzej? Miał wyjść tylko po piankę do golenia, a nie ma go już od dwóch godzin. Co to, kontrola? Przecież nie jechałam zbyt szybko.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie władzo. Zaraz, czy my się skądś nie znamy?
E, nie, nie kojarzę pani. Za to mam dla pani mandat za zbyt wolną jazdę.
Słucham? To można dostać mandat za coś takiego?
Tak, to będzie dwadzieścia sześć punktów karnych.
Proszę nie, stracę prawo jazdy.
E, możemy to załatwić inaczej.
Ale rozumiem. Chyba mam tu trochę gotówki.
Chyba sobie pani żartuje, nie możemy przyjmować gotówki, to by była łapówka.
O, no tak, przepraszam, chyba się nie zrozumieliśmy.
Ale jeśli chce pani zapłacić za mandat na miejscu, może pani zapłacić kosmetykami.
Jak to kosmetykami? Naprawdę?
E, tak, to taka nowa forma płatności. I punkty się kasują.
E, no dobrze.
O, to ma pani szczęście. Tutaj zaraz obok akurat jest drogeria.
E, okej.
Świetnie, tu jest lista kosmetyków.
E, dobrze, zaraz wracam.
Hehe, to jest nauczka za podkradanie moich przyborów do makijażu.
Od kiedy można płacić za mandat szminką i perfumami? Napiszcie w komentarzach, czy wiecie coś o tym.
I co, udało się?
Tak, mam zapas kosmetyków na cały przyszły rok. A ty co robiłeś?
Dowiedziałam się, jak się nazywała była dziewczyna taty z podstawówki. Mam jego pamiętnik!
Pokaż! Mam pomysł.
O, nic z tego. Miałam dzisiaj ciężki dzień, teraz moja kolej.
Żonka, przez pół dnia czekałem, żeby sobie zagrać.
To poczekasz sobie jeszcze troszkę. Chcę zobaczyć mój serial, to finałowy odcinek. Kto to znowu?
Ja otworzę.
Na jakiej to było platformie?
Ładne, co?
Łohoho, masz wielbiciela?
E, niestety nie. To dla ciebie, tato.
Kwiaty dla mnie? Od kogo?
W liściku jest jakaś Kamila Iksińska.
Zaraz, twoja była dziewczyna z podstawówki?
Naprawdę nie wiem, skąd masz adres.
Musiała cię jakoś odszukać, pewnie wciąż jej się podobasz.
Nic dziwnego, wciąż mam w sobie ten urok. <laughs> Ha! Była z niej fajna dziewczyna, jej tata miał warzywniak i zawsze przynosiła mi truskawki. A potem zawsze graliśmy w gry.
Proszę mężuś, to w co gramy?
E, nie miałaś oglądać finałowego odcinka swojego serialu?
Oj, tam jutro zadzwoń do koleżanki, to opowiem, jak się skończyło.
I co myślisz?
Sara, ten prank jest bez sensu.
Czemu?
No bo tata ma teraz się za dobrze.
Ach, masz rację. Musimy go jeszcze jakoś sprankować.
Uwielbiam Prima Aprilis.
Y, ja jestem tym z lewej czy tym z prawej? Nie wiedziałam, że to takie trudne.
E, Okej, chyba pora na małą przerwę. Od tych truskawek muszę do ubikacji.
Nigdy nie rozumiałam, dlaczego mężuś i dzieciaki lubią grać w gry. I wiecie co? Nadal nie rozumiem. Mężuś, musimy poważnie porozmawiać.
O czym?
Ostatnio poświęcasz mi mało czasu. Nawet nie kupiłeś mi kwiatów na Dzień Kobiet. Gdy dostałeś ten bukiet, zdałam sobie sprawę, że sam już od dawna nie kupiłeś mi kwiatów. Już nie jesteś taki jak kiedyś. Dlatego postanowiłam, że już nie będę ci robiła twoich ulubionych naleśników z czekoladą.
Że co? Przecież wiesz, że ja nie mogę żyć bez twoich naleśników.
Nie, mężuś, nie ma nic za darmo.
Proszę, zrobię wszystko dla twoich naleśników, o co tylko mnie poprosisz. E, zacznę znowu wyrzucać śmieci. Co cię tak bawi?
Ale cię sprankowałam. Naprawdę zrobiłbyś wszystko dla naleśników?
No to nie byle naleśniki, tylko naleśniki twojej mamy. Poza tym naleśniki to coś więcej, to symbol miłości. Jeśli się kogoś naprawdę kocha, to robi mu się naleśniki.
A pamiętasz, jak wcześniej prosiłam cię o naleśniki? Chyba już rozumiem, o co chodzi.
Tak?
Zawsze wiedziałam, że lubisz Wiktora bardziej ode mnie.
No co ty, oboje jesteście moimi dziećmi. Lubię was tak samo.
Tato, ty nie umiesz kłamać. Chyba nigdy już się do ciebie nie odezwę.
No dobra, ciebie lubię trochę bardziej.
Naprawdę?
No tak. Wiesz, Wiktor bywa czasem trochę denerwujący.
Jak możesz tak mówić?
Tato, nie wybaczę ci tego.
Co jest grane?
Wyprowadzam się do babci.
Wiktor, co ty? Zaczekaj! Wikuś, przestań, przecież wiesz, że nie mówię poważnie.
Nie kłamałbyś w takiej sprawie.
Syneczku, no co ty, na pewno jest coś, co mogę dla ciebie zrobić.
Właściwie jest jedna rzecz. Za chwilę muszę wrócić do szkoły poprawić jej dwoje z polskiego.
Co? Jest już siedemnasta.
Aha, pani powiedziała, że poczeka na mnie po wszystkich lekcjach.
No dobra, ale co ja mam z tym wspólnego?
Przebierzesz się za mnie i ją poprawisz.
Ach, no dobra. Dzień dobry, proszę pani. Przyszedłem poprawić dwójkę z polskiego.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
U, jaki Andrzej? Nie, ja jestem Wiktor. Przyszedłem na poprawę sprawdzianu.
Panie Andrzeju, ale z pana żartowniś. Przecież Wiktor dostał dzisiaj piątkę ze sprawdzianu.
Nie rozumiem.
Jeśli chciał mi pan dzisiaj zrobić prima aprilis, to się panu nie udał.
Prima aprilis? To dzisiaj? E, tak, właśnie o to mi chodziło. No trudno, spróbuję w przyszłym roku. Do widzenia.
Andrzej, a ty co?
A Wiktor mnie sprankował.
No tak, przecież dzisiaj jest Prima Aprilis.
No.
No i dlatego ten policjant wydał mu się taki znajomy.
Musimy być teraz bardzo uważni, bo czuję, że to nie jest koniec pranków na dzisiaj.
Ach, nie znoszę Prima Aprilis.
Mamo, tato, nie uwierzycie! Zostaliśmy nominowani do Oscara za nasze filmy!
Zaraz rozpocznie się gala z czerwonym dywanem.
Mhm, jasne, jasne.
Serio, zbierajcie się szybko!
Sorry, ale nie damy już wam się wkręcić.
Jak chcecie, my jedziemy.
Aha, ja nie zamierzam tego przegapić.
Co tam puszczasz?
A zobaczymy, co na tych Oscarach. To się dzieje naprawdę?
Tak, Sara nawet wrzuciła post na Instagrama.
E, dobra, żonka, szykuj jakąś kieckę, a ja mam nadzieję, że wcisnę się w mój garnitur.
Aha.
Okej, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie w komentarzach, jakie wy pranki robiliście w Prima Aprilis i pa!
<laughs> Jeszcze raz. Dobra.
Oglądajcie do końca. Uwielbiam Prima Aprilis.